Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim! Ja jestem Gabriela.
A ja jestem Wiktoria.
Witamy Was w kolejnym filmiku na naszym kanale.
Dzisiaj znowu mamy przed sobą haul zakupowy, tylko że tym razem jest to haul ze sklepu.
Stradivarius!
Zamówiłyśmy pakę ubrań. Ja szczerze w ogóle nie pamiętam, co ja wzięłam. Nie mam pojęcia.
Tak, odnośnie mnie, Wiktoria w ogóle nie wie, co ja wybrałam.
No.
Ja mniej więcej pamiętam, co ona tam brała. Swoich też nie do końca pamiętam, więc to będzie, słuchajcie, surprise tutaj. I co?
Tak.
Zaczynamy. Czyli honory.
Tak tutaj?
No. Nawet sobie z nożyczkami nie radzi.
Okej, powiem wam, widzę kolory i to jest dla mnie bardzo dziwne, bo nie spodziewałam się, że zobaczę w jej wykonaniu kolor inny niż beżowy.
Ja tutaj starałam się znowu przy tych trendach i nowościach zostać, więc te kolory są.
Okej.
W porównaniu do ciebie, bo ty tam chyba koloru w ogóle nie wzięłaś.
Nie pamiętam.
Więc ja dzisiaj będę kolorową landrynką. Impreza part 2.
Wow.
Wow, dobra.
Wow.
To teraz musimy ogarnąć co i jak.
Brakuje mi czegoś.
O, czekaj.
O, właśnie tego chyba, co?
Tak.
Okej.
No, zamieniłyśmy się rolami tym razem.
Tak, totalnie, ale aż wiecie co, ja się nie spodziewałam, że ja wzięłam tyle niebieskich rzeczy, gdzie ostatnim razem, jeżeli nie pamiętacie, no Gabriela była <laughs> drugą kupką nieszczęścia. Ja byłam pierwszą, ale ona wtedy była praktycznie cała na niebiesko i to był po prostu dramat. Dzisiaj ja mam kolor niebieski głównie.
Dzisiaj ty przejmujesz dramat.
Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że tym razem to dramat nie będzie, a będą to udane zakupy.
Tak. Tak, oby, bo ostatnio no nie trafiło nam się w ogóle, więc ja mam tutaj nadzieję na lepszą przyszłość z tymi rzeczami dzisiaj. <laughs> No więc co? Przechodzimy do pierwszych stylówek.
Ja wybrałam sobie dwie stylówki. Nie wiem, jak ty to robiłaś. Czy tak samo?
Tak, też. No, podobnie.
No dobra. To pokaż, jakie masz tam pierwsza twoja stylówka.
<laughs> No, więc pierwsza stylówka. <laughs>
Okej.
No, na siłownię. Mamy tutaj komplecik. Taki, powiedzmy komplecik. Pierwsza rzecz to są takie kolarki.
Nie no, fajne no.
<laughs> Nie wierzcie jej. Fu.
Dobrze, Nie no, jedno co mogę przyznać, to to, że dosyć ładny kolor.
<laughs> Tak. A reszta to wiemy, jak to się skończy. Więc mamy tutaj kolarki z dzianiny prążkowanej. <laughs> A do tego top z perfumem. Definitywnie. Ale to jest taki top z takimi o, na plecy. I ty chyba masz taki sam.
Ej, akurat on jest zarąbisty.
Tak, ty masz taki sam, tylko że biały.
Rzeczywiście.
No i to tak, taki komplecik, coś może do tego jeszcze pasujemy.
<clears throat> Dobra, to ja zacznę od może tego. Wzięłam, to chyba się nazywało dosyć bandażowy top, czy coś takiego.
Tak.
Wzięłam go w takim kolorze bardzo ładnym, tak, co to w ogóle jest brąz, ale taki ładny. <laughs> Także mam nadzieję, że to będzie fajnie leżało, bo jak widzicie nie ma żadnych ramionczek, więc mam nadzieję, że to rzeczywiście się dobrze ułoży. I wzięłam to w rozmiarze XS34 i do tego mam krótkie spodenki, bo jak wiemy, no zima jest. <laughs> Nie no, już chyba nie ma. Czy jest nadal zima?
Nie no, nie ma.
Dobra, ale dzisiaj taka pogoda, że mogłaby to być zima.
Od prawie miesiąca.
No ale co, ja już się szykuję na wakacje, bo tylko o tym myślę, więc mamy tutaj krótkie spodenki, które bardzo mi się podobają. Myślę, że mogą fajnie wyglądać.
Tak.
Kurczaki, fajne. I one też są w rozmiarze 34 i myślę, że to będzie fajnie razem wyglądało. Zobaczymy.
Choć nie powiem, jak wybrałaś to coś tam, coś mi nie grało, ale zobaczymy.
Powiedziała to dziewczyna, która wzięła zielony komplet. Dobra. <clears throat> Pokazuj drugą stylówę.
Dobra, więc moja druga stylowa to ogromna koszula, sukienka, koszula?
Fajne.
W pięknym różowym odcieniu. Ten odcień jest prawie, wiesz, to jest ten właśnie ni to neon, ni to pastel.
Tak.
To jest ten kolor, o którym ostatnio też mówiłyśmy gdzieś tam w galerii. No i mi się ten kolor strasznie podobał. Właśnie ni to to, ni to to.
Bardzo fajne.
I do tego wybrałam sobie kamizelkę bez rękawnik, twój kochany. Tak, bo jakby mi ich za mało miała, prawda? I taki pastelowy do tego.
Ja tego nigdy nie zrozumiem. Ja niestety nie podążam za takowymi trendami i nie rozumiem, jak to się nazywa w ogóle?
Bez rękawnika.
Bez rękawników. Nie rozumiem.
Ja po prostu tak mi się to tutaj wpasowało.
Ale fajne. I ty to chcesz nałożyć na to, tak?
Gdzieś tam zobaczyłam. Tak, no.
Okej.
Tak.
Okej, fajnie.
Więc lecisz dalej.
Ja tutaj, jak już wspomniałyśmy, mam top taki sam jak Gabrysi, zielony, biały. I myślę, że kurczę, to może bardzo fajnie wyglądać na plecach. No zobaczymy. I do tego wzięłam dresy. Wow, jako jedyne są zapakowane w ogóle w jakiejś folii. Jakby zastanawia mnie to, dlaczego akurat dresy?
Mhm.
Może przez materiał, żeby się nie pohaczył? No nie wiem.
Kto to wie.
Ale wzięłam dresy w kolorze niebieskim, jak widzimy. Wyglądają tak. <laughs> Wszystko wzięłam w rozmiarze 34 XS. Myślę, że to wszystko będzie dobre. Przynajmniej mam taką nadzieję. Kurczę, fajny materiał, przyjemny, więc chyba będzie spoko. I żeby dopełnić w sumie dwie stylizacje, wzięłam taką bandamę na włosy i kurczę, spodobała mi się. Mówię, to będzie pasowało do dwóch stylizacji możliwe.
Jakbym ich mało w domu miała. <laughs>
Skąd miałam wiedzieć, czy masz niebieską?
No trzeba było spytać.
No dobra. Ale wzięłam. <laughs> Także zobaczymy, jak to będzie na nas wyglądało. Witamy Was ponownie już w naszych pierwszych stylizacjach. No powiem Wam, znowu chyba wygrałam. <laughs> Jak poprzednio.
O.
No to co? Co my tutaj mamy, Gabriel? Opowiadaj. Co ci się zadziało?
Ja nie mam nic do powiedzenia. Generalnie myślę, że top jest w porządku, jakby nie mam dużych zastrzeżeń.
Mhm. No.
Natomiast kolarki, spodenki, jakkolwiek to nazwać, strasznie prześwitują.
Oj, strasznie przecież.
To pierwsza sprawa. Drugiej chyba nie ma, ale po prostu strasznie prześwitują i to jest dramatyczne.
No. No.
Tyle z mojej wypowiedzi.
Tak, jeżeli chodzi o mnie, to ogólnie spodenki jak dla mnie są za wysokie. Jestem dosyć niska, więc taki stan mnie jeszcze bardziej skraca, bo no powinien być no tak maksymalnie o dotąd, nie? I wtedy byłoby git. A tak to są strasznie wysokie, plus nadal trochę są szerokie.
Mhm.
Chociaż to 34, ale ja mam właśnie zawsze problem w talii, że zawsze coś tam odstaje, ale to akurat nie jest największym problemem, bo ja zazwyczaj w pasku chodzę, więc to akurat da się obejść. A jeżeli chodzi o top, no nie wiem, według mnie się nie układa tak, jak powinien. Coś mi nie pasuje, nie wiem co, ale coś mi nie pasuje. No dwie te rzeczy są okej, że jestem w stanie tak wyjść na miasto, ale jeżeli...
Ale szału nie zrobisz.
Ale szału nie zrobisz. No dokładnie. Także no co tu dużo mówić, no jakoś wygląda, jakoś można żyć tak, ale no...
Ja to się nawet nie odwracam. <laughs>
Oto my ponownie. Co tym razem nam powiesz, Gabriela? Podoba ci się twój <laughs> bezrękawnik?
O, dobra, czekajcie. Więc tak, może zacznijmy od koszuli, to bez rękawnika zaraz przyjdziemy. Generalnie koszula ma taki tam tytuł, że ma być sukienką, tak? Przynajmniej pamiętam. Więc na sukienkę przy moim wzroście jest niestety ta koszula po prostu za krótka, tak, zabrakło mi słowa.
Za krótko.
Ale generalnie jest bardzo okej i jakby mi się bardzo podoba ten kolor i on jest prześliczny.
No, to prawda.
Więc tutaj no tylko mam zastrzeżenie co do po prostu długości. Całościowo nie wygląda to dobrze z tym bezrękawnikiem.
Może gdyby był większy, bo jest...
Możliwe, bo on jest taki jakiś krzywy, niedorobiony, coś mu się w życiu nie udało i <laughs> tak po prostu wygląda.
Tak. Za to ja jestem według mnie w bardzo dobrej sytuacji. Podoba mi się ta stylówka, bo...
Ponownie.
Haha, Bardzo mi się podoba i dużo bardziej niż poprzednia. To tak, zacznę od góry. Mam tą piękną chustkę, która naprawdę się w porządku prezentuje. Trochę jak sprzątaczka, ale jest dobrze.
Ładna sprzątaczka.
Tak, o, dziękuję! Dalej mamy bluzkę. Ona mi się z tego najmniej podoba. W sumie nie wiem dlaczego. Coś mi w niej nie pasuje. Ma takie o plecy, proszę bardzo, tak to wygląda. I mam dresy. Mam dresy niebieskie, śliczne i bardzo mi się podobają. Przyznam się, że mam takie same białe. No i są genialne i nie wiem, czy ich po prostu nie zatrzymać, bo są piękne.
Tak.
Także ja jestem zadowolona.
Ja jestem po prostu głupką nieszczęścia, nie od dziś.
<laughs> Tak. No to co? Lecimy dalej.
Żenada hashtag, już nie wiem który.
Mamy nadzieję, że ten haul Wam się spodobał i oczywiście dawajcie znać w komentarzach, która stylizacja była najładniejsza i które ciuchy wyglądały najlepiej.
Tak, koniecznie zostawiajcie również dużo łapek w górę. Subskrybujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tam oczywiście na dole czerwony przycisk. Dzwoneczek możecie również włączyć, jeżeli będziecie chcieli być z nami na bieżąco.
Tak. Będą chcieli, no nie? <laughs> Wierzę w Was!
Urwał mi się temat. W komentarzach możecie jeszcze dawać znać, jaki sklep następnie mamy wybrać i z którego mamy zamówić kolejne ciuszki.
Wbijajcie również na nasze TikToki oraz na nasze Instagramy, gdzie na pewno będziecie mogli zobaczyć zdjęcia w rzeczach, które dzisiaj testowałyśmy. <laughs>
Tester smaku, tester jakości.
Jakości, o, to jest to. No dobra, no to co? Trzymajcie się.
Pa, pa, buziaki!
Pa, pa!
Jesteśmy beznadziejni.
Też tak myślę.